Nie pieprz-pietrze, Jan Brzechwa. Nie pieprz-pietrze, pieprzem-wieprza, wtedy szynka będzie lepsza. Właśnie bo to wieprza-pieprzem, żeby mięso było lepsze. Ależ będzie gorsze, pietrze, kiedy wieprza-pieprz się wetrze. Tak się sprzecza Piotr z Piotrową, wreszcie posłał po teściową. że aż boki się podeprze. Wieprza-pieprzysz, pietrze-pieprzem. Przecież wie to każdy kiep, że wieprze są bez pieprzu lepsze. Piotr pomyślał, hm, też nie lepsza. No i dalej pieprzy wieprze. Poszli wreszcie do starosty, który znalazł sposób prosty. Wieprza pieprz po prawej stronie, a tę lewą oddaj żonie. Mądry sąd wydała władza, lecz Piotrowi nie dogadza. Lepać biedę chcesz, to klepsze, a ja chcę sprzedawać wieprze. Błaga żona. No bądź już lepszy, nie pieprz wieprza, a on pieprzy. To Piotrową tak zgniewało, że wylała zupę całą. Piotr zaś poszedł wprost do wieprza i utopił w wieprzu wieprza.